O, tak właśnie wygląda manipulator, który transportuje szybę na fasadę, aby wyglądała właśnie tak. Te wszystkie szyby zostały przed chwilą wstawione. Zabezpieczamy takimi listwami montażowymi i jedzie oto właśnie szyba. Operator wraz z szybą K S Robot. Szyba waży bardzo dużo. Taka szyba waży dwieście pięćdziesiąt osiem kilogramów dokładnie.
A, bo Jurek będzie miał wyobrażenia dziwne.
<laughs> Trzeba ją troszeczkę przekrzywić, aby bokiem mogła wyjść przez tą ramę okienną. Aluprof. cztery i pół metra ma taki właśnie wysokość. I jedziemy. I szyba się zbliża do krawędzi. Tu trzeba ubezpieczać, aby nie dotykała tej krawędzi. Następnie trzeba pilnować, aby szyba nie dotknęła rusztowania, a także ten bok, ten róg lewy dolny musi wychodzić. No i wychodzi ładnie. No i teraz odbezpieczają. O, teraz trzeba oto supporty, na tym będzie stać. Trzeba sprawdzić, czy na pewno jest stabilne. Jest to aluminiowa konstrukcja. Tak to właśnie wygląda. O, sprawdzamy. Jest ok. Teraz patrzymy wysokość. Szyba jest na razie poniżej tych supportów. Musi wejść trochę wyżej. Jest. Udało się. Jest powyżej supportów. Jedne, jeden strona i druga strona. Teraz pilnujemy boku. I ten bok, mamy tu taki specjalny wichajster, który ma akurat odpowiednią szerokość, grubość i dzięki temu na górze i na dole jest idealna fuga. I szyba stoi, można ją już montować. I od wewnątrz właśnie to wygląda w ten sposób. Są to szyby, które właśnie dzisiaj udało nam się wstawić. Kolejne piętro.